Ja pierwsza. Zapraszam na nowy sezon deserowni.
Mamy mnóstwo mega fajnych przepisów.
Pokażemy wam z Kubą, jak je przygotować. Ja też będę pokazywać.
Chyba raczej próbować. Nieważne, nie przegapcie nowych odcinków Deserowni na Teletoon Plus. Zrobię dziś naprawdę ekstra deser.
Będzie deser? To ja poczekam. Dla mnie dużo czekolady. Lubię, jak jest słodkie.
Ech, to na razie, trzymajcie się.
Cześć! Cześć!
Nowe odcinki programu Deserownia od 7 grudnia w weekendy o 16:50 w Teletoon Plus.